Witam czołem, sława. Ubrałem już normalnie czerwoną koszulkę, bo komuna w Polsce nie upadła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Trwa nadal, a wiadomo, kolor czerwony to kolor komuny. <laughs> Tadeusz Mazowiecki, taki Tadeusz Mazowiecki, wymyślił takie hasło gruba kreska. <laughs> Przeszłość zostawiamy, tworzymy przyszłość. Rzekomo tworzymy nową, demokratyczną Polskę. Prawdziwa gruba kreska to by była taka, że ludzie, którzy tworzyli P R L, zostaliby odsunięci od władzy i wpływów. Władzę powinni przejąć ludzie młodzi z prawdziwej opozycji, nie z agentury. Niestety komuna nie upadła, trwa nadal, tylko w innej formie. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Należałoby zrobić w końcu prawdziwą grubą kreskę. Odsunąć od władzy ludzi wywodzących się z P R L u. Ludzi, którzy się wychowali w P R L u, którzy mają mentalność P R L u. I dać władzę ludziom młodym. Jak to zrobić? Mamy różnych tak zwanych antysystemowców. Wyskakuje taki Kukiz, który nagle stał się antysystemowcem, obudził się, walczy, potem ludzie mówią, a głosowałem na niego, zawiodłem się. <laughs> Taka jest ta demokracja. Różne twory powstają, a system się nie zmienia. Co? Doda nagle się obudzi, powie, że jest antysystemowa, stworzy partię albo niby ruch i ludzie też pójdą i zagłosują. No tak wygląda ta demokracja. Konfederacja pokazała już też swoje oblicze przy temacie polskiej miedzi. Sprawdźcie sobie ci, którzy nie sprawdzali. Dobra, ale co należy zrobić, żeby nie iść za takimi liderami, co tam są działaczami społecznymi i żyją z tego, że są działaczami społecznymi? <laughs> Co należy zrobić? Ludzie, którzy chcą dobra Polski, którzy autentycznie chcą zmian, powinni się sami zorganizować. Nie czekać na cud, tylko sami we własnym gronie, hermetycznym, sprawdzonym w działaniu działać. I tyle. My musimy stworzyć jakieś państwo podziemne w ogóle i zbudować nowe państwo od podstaw. Od zera. Od zera. Wszystko, całość. Innej drogi nie ma. Innej drogi nie ma. No nic. Pozdrawiam. Pozdrowienia z komunistycznej Polski. Nadal komunistycznej. Bez odbioru.